Pamiętaj, żeby zasubskrybować mój kanał, kliknąć dzwoneczek i zaznaczyć, że chcesz otrzymać powiadomienia odnośnie mojego kanału. No i oczywiście standardowo zostaw łapę w górę. Elo.
Szaman, szaman. B O R T. Szaman, szaman. Zero, sześć, jeden. Jedziesz! Wjeżdżam jak jebany szaman, by znów wzbudzić ducha wojny. Słowo dla bezbronnych, gdzie nie dotarł jeszcze Bóg. Ostatni krzyk osiedla dziś odwiedzi wszystkie domy. Otwórz okno, niech to niesie na salony brudny bruk. Twarze polityków uśmiechnięte na laleczkach voodoo. Przeciągamy im przez trzewia zardzewiały drut. Tak się kończy każda władza głucha wciąż na głosy ludu. Rząd chce podatek za oddech, kościół hajsy za twój grób. Wszystko pod kontrolą, władza opętana. Podwórka was pierdolą, podpalając grama. Podejście wciąż niezmienne, między nami ściana. Na blokach mamy plemię, a każdy z nas to szaman, szaman. Wszystko pod kontrolą, władza opętana. Podwórka was pierdolą, podpalając grama. Podejście wciąż niezmienne, między nami ściana. Na blokach mamy plemię, a każdy z nas to szaman, szaman. Łykasz to ścierwo, co mówi ci prasa. Łykasz to ścierwo, co mówi ci T V. Lek da ci tylko prawdziwy szaman. Pokaże drogę jak voodoo z Haiti. A nasza kasta wciąż opętana. Chwała walczącym zapamiętana. Z betonu dżungla, tu nie ma banana i tylko zdrajcy wiszą na palmach. Zima na klatkach, zima na kontach. Puka komornik, twój rządowy kontakt. Otwierasz jemu w nowych kubotach.